Dobrze, witam kochani serdecznie, ciepło, radośnie, w tak zwanej nowej normalności. Myślę, że to taka forma dzienników, po prostu zapisków, monologów tak zwanej nowej normalności, tak sobie to nazwałem, czyli piracki sygnał na oceanie absurdu. I myślę, że ta rzeczywistość, do której przywykamy już od zgoła 2 lat, staje się dla po niektórych, myślę, bardziej świadomych dość takim dużym shiftem, taką zmianą, do której oczywiście przywykamy, bo przywykamy do wszystkiego i wszystko wcześniej czy później staje się dla nas tak zwaną normalnością. Aczkolwiek pod jakim kątem, w jakim względzie ta normalność jest nienormalna, to już jest kwestia po prostu oceny każdego z nas. Ale myślę, że jak ze wszystkim trzeba do tego podejść po prostu na miękko, <clears throat> jakby płynąć na tej fali po prostu zmian. Na tym polega właśnie piracki sygnał. Na tym polega bycie piratem po prostu w tym pozytywnym znaczeniu, czyli po prostu jakby wykorzystujemy każdą sytuację, każdy obrót spraw, nawet jak jest niepokojąco absurdalny, po prostu do tego, żeby się rozwijać, ponieważ myślę, że tak naprawdę najważniejsza jest po prostu nasza świadomość, to co my robimy z daną sytuacją, nie sama sytuacja, tak? I po prostu myślę, myślę i naprawdę myślę, że najważniejsze jest to, żeby nie tracić głowy, nie tracić orientacji, nie tracić swojego kompasu. A dla mnie tym kompasem jest po prostu wymiar duchowy naszego życia i tej, że tak powiem, tego scjentyzmu, który o tym zapomina, tak? I brnie przed siebie po prostu na ślepo. I myślę, że to jest kwestia podstawowa i najważniejsza tutaj, czyli przyświeca nam po prostu latarnia, że tak powiem, w naszym sercu. Świadomość, samoświadomość, samorozwój. Więc z drugiej strony patrząc, nawet jak sytuacja jest trudna i wymagająca i jest ogromnym challenge'em tak zwanym, to tylko lepiej, no. W pewnym sensie jesteśmy diamentami, które muszą się szlifować po prostu, tak. Nawet w takich warunkach, tak. Myślę, że jesteśmy po prostu kosmicznymi bytami, które tu zeszły i po prostu wgrały się w tą grę, weszły w tą symulację po prostu, żeby robić swoją robotę, tak. I myślę, że ta robota ostatecznie jest najważniejsza i ostatecznie to jest ten pożytek, który po nas zostanie, tak. Więc ja się osobiście nie martwię, nie wpadam w tryby przerażenia i w jakieś takie zafiksowanie po prostu, bo to jest chyba najgorsze i tak naprawdę wydaje mi się, że cała gra niestety toczy się tylko i głównie o to, o zarządzanie katastrofą i pobieranie energii po prostu. I to, co tym zarządzam, wydaje mi się, że jest tak naprawdę tą czarną skrzynką, tym po prostu umysłem, którym zawładnęła ignorancja, arogancja i który jakby coraz więcej ma tych połączeń, tak? Czyli po prostu staje się kolektywną ignorancją. Ludzie odpuszczają, tak? Wchodzą w ten tryb lęku, strachu, przerażenia i myślę, że tym jest najłatwiej zarządzać. I właśnie tutaj mamy po prostu władcę strachu, który po prostu potrafi to robić. I dlatego wydaje mi się, że ostatnią rzeczą, na jaką możemy sobie pozwolić, właśnie to być poddanymi temu, tak? Czyli być niewolnikami strachu, lęku i przerażenia. Więc póki bije w nas serce, póki jest w nas duch, mi się wydaje, że nie ma się co bać. Trzeba po prostu nawet nie walczyć, bo to chyba nie jest kwestia walki, tylko po prostu być i robić swoje, tak? Aż do ostatniego tchu, że tak powiem.
Ja w sumie upraszczam sprawę, tak, bo niektórzy się jakby, bo to jakby w tym środowisku tak zwanym alternatywnym jest mielenie tematu, kto tam rządzi, jacy ludzie, jakie grupy, tajne, nietajne, stowarzyszenia, ugrupowania okultystyczne, satanistyczne jakieś tam. A ja myślę, że to po prostu chodzi o to, że u szczytu niestety zarządzania tym wszystkim, tym cyrkiem albo absurdem, jest po prostu ignorancja, tak? Ludzie pogrążeni w ignorancji, którzy zbytnio uwierzyli po prostu w to, że są odrębnym bytem, tak można powiedzieć, takie upadłe anioły, tak? Już używając tych metafor, że tak powiem, biblijnych, które chcą stworzyć świat osobny, świat oddzielony i myślę, że to jest pierwszy nasz upadek tak realnie, tak? Czyli upadek z tego połączenia, z tego bycia życiem po prostu w każdym jego przejawie, a zamiast tego po prostu wejście w taki paradygmat tego, że jesteśmy po prostu oddzielnym, osobnym bytem, który może sobie stworzyć i podporządkować istnienie, tak? Co w gruncie rzeczy myślę, że jest po prostu niemożliwe i nigdy nie będzie możliwe i ostatecznie zawsze kończy się katastrofą. I ta katastrofa, wydaje mi się, że w tym polu kolektywnym rozgrywa się już od dawna, ale tak naprawdę najważniejsze w tym wszystkim jest to, czy ta katastrofa rozgrywa się również w nas, tak? W naszym wnętrzu. Bo ostatecznie myślę, że każdy z nas jest taką realną przeciwwagą tego, ponieważ jesteśmy mikrokosmosem w makrokosmosie i po prostu mamy wpływ, tak? I to jest najważniejsza dla mnie myśl, którą jakby stawiam to jako kontrę, tak? W stosunku do tego, bez względu na to, co się wydarza w tym kolektywnym polu, w kolektywnym polu tej globalnej ignorancji, która się panoszy, to tak naprawdę przeciwwagą jest każda istota ludzka i nieludzka, która po prostu nie ulega temu, nie poddaje się, tak? I ma w sobie wystarczająco dużo mocy i świadomości, by pomimo tego po prostu nie wchodzić w tak uproszczony i ubogi obraz świata. Dlatego kluczem jest właśnie to, żeby nie być po prostu żebrakiem, żeby nie być ubogą istotą, która cały czas żebrze o energię, tylko nauczyć się tego, w jaki sposób tą energię pozyskiwać samemu i zadbać o swoje własne istnienie, bo ostatecznie po prostu jeżeli wszyscy pozbawimy się energii i wszyscy staniemy się zależni, no to tak, to jest jakby game over, tak? Jesteśmy po prostu w sytuacji tak zwanej bez wyjścia. A ja osobiście nie wierzę w żadną apokalipsę, nie wierzę w sytuację, kiedy po prostu życie może się skończyć, ponieważ życie ma naturę po prostu niematerialną, że tak powiem, tak? To nie jest materia, to jest po prostu duch, który za tym wszystkim stoi i który przez to wszystko przemawia i w tym żyje i wydaje mi się, że tutaj nie ma po prostu znaczenia fakt, że ta materia się rozpada, no bo siłą rzeczy po prostu i siłą nawyku i siłą warunku ta materia wcześniej czy później zawsze musi się rozpaść, żeby się przetransformować i istnieć dalej, tak, w jakiejś innej formie. Więc pod tym względem absolutnie nie jestem z nurtu ludzi, którzy myślą, że po prostu istnieje jakikolwiek koniec, tak? Moim zdaniem ta świadomość nie ma końca i ona trwa bez początku. I to jest ten jakby punkt wyjścia dla mnie, tak?
Ktoś może oczywiście mówić, że to są bzdury, bo uwierzył, dał się uwieść temu paradygmatowi, tak, który tu funkcjonuje, który to wszystko zawłaszcza i indoktrynuje, ale tu tak naprawdę chodzi, moim zdaniem chodzi o to, że jeżeli człowiek zachował w sobie ten pierwiastek po prostu czegoś, co jest wrodzone, pierwotne, naturalne, to siłą rzeczy po prostu może mieć to przeczucie, tą intuicję, ten intuicyjny wgląd, że właśnie tak się sprawy mają. I w związku z tym może też stawić czoło każdej takiej sytuacji granicznej, każdej sytuacji wymagającej. Może stawić czoło ludzkiemu okrucieństwu, okrucieństwu tego świata, który został skonstruowany na podobieństwo właśnie takiej ignorancji. I w zasadzie ta ignorancja przejawia się we wszystkim, ale z drugiej strony też warto byłoby widzieć, dostrzegać i zauważać też te objawy tej świadomości, tak, tej mądrości, która jest w ludzkiej świadomości, nie tylko w ludzkiej, bo w całej naturze. Więc cała sztuka, wydaje mi się, że polega na tym, żeby zachować swoją własną wizję, swoją własną wrażliwość i swój własny wgląd taki intuicyjny i też opierać się dużo na swojej wyobraźni, na swoim poczuciu po prostu dobra, na swoim poczuciu sprawiedliwości i na tych rzeczach, które nas inspirują i wyszukiwać je, tak, bez względu na to, jaki shifting jest wokół nas, tak, bo to ostatecznie jest właśnie tymi skarbami, tą energią, którą możemy pozyskać, żeby po prostu mieć siłę, żeby jakby integrować te wszystkie zmiany, to całe doświadczenie, które oczywiście staje się jakby no, takie dość duszne, tak można powiedzieć, taka duchota panuje. Suchość, duchota, ponieważ po prostu nie ma tam takiego nie ma realnej energii życiowej, tylko jest po prostu taka energia <clears throat> absorbowana po prostu z, nie wiem jak to nazwać, no, z tej sztuczności, w której utknęliśmy, którą generujemy cały czas, tak? Więc nie jest to pokarm, który ma takie naturalne właściwości odżywcze, a jest to po prostu modyfikowany pokarm wynikający po prostu z ignorancji. Więc tym się odżywiamy i wydaje mi się, że najważniejsze jest to, że zdajemy sobie z tego sprawę, zaczynamy postrzegać realnie to, co się wydarza, bez takiej fikcji i bez po prostu naiwności, tak? Która jest taka charakterystyczna w momencie, kiedy po prostu człowiek przestaje myśleć sam za siebie. I jałowe wydaje mi się wchodzenie w takie pola typu gadki o tym, czy to, co się wydarza, jest dobre, czy złe, ponieważ to po prostu dla każdego w jakimś danym momencie jest po prostu czymś innym, tak? I każdy w zależności od tego, gdzie jest, postrzega tą rzeczywistość zupełnie inaczej. Dlatego jakieś uogólnianie, takie abstrakcyjne podejście do tego, czyli wyciąganie ze swojego punktu widzenia ostatecznych wniosków, wydaje mi się błędem, tak? I tu bardziej chodzi o to, żeby patrzeć po prostu z takiego swojego indywidualnego poziomu i tego nie tracić, ponieważ ostatecznie chodzi o jednostkę, tak? Chodzi o żywą istotę, która po prostu nie jest abstrakcją. To jest żywa istota, która ma swoje ciało, ma swoją energię, ma swój umysł, ma swoje serce i po prostu ostatecznie, jeżeli zaczniemy patrzeć na ludzi jak na abstrakcję, no to jak wiemy z historii, to zawsze kończy się źle, ponieważ to się kończy po prostu okrucieństwem, tak? Bo ostatecznie to i tak zawsze chodzi o to, Co my z tym zrobimy, tak? Bez względu na to, co się wydarzy, o nasz stosunek do rzeczywistości. Czy po prostu pójdziemy w lęk i strach, który właśnie kończy się takim barbarzyństwem i agresją, gniewem, okrucieństwem, tak? Bo to zawsze wynika po prostu z lęku, strachu, przerażenia. I tak jak tutaj Kapuściński pisze w lapidariach, tak? Że stopnie barbarzyństwa najpierw niszczy się tych, którzy tworzą wartości, tak? I o to tutaj chodzi, no generalnie po prostu jeżeli pozbawimy się istot wrażliwych i istot, które po prostu patrzą na tą rzeczywistość z innego, wyższego, że tak powiem, punktu widzenia, nie tylko przetrwania biologicznego i biologicznego ciała, czyli tak naprawdę zawsze sprawa się toczy po prostu o to, żeby zachować w nas ten pierwiastek duchowy, żebyśmy po prostu mogli ewoluować, tak? Bo bez tego paradygmatu, bez tego podejścia, bez tej wizji, po prostu tak naprawdę no to kończymy po prostu w biologicznych maszynach, które zrobią wszystko, żeby przetrwać i wówczas odpadają wszystkie zasady moralne, jakby duchowe, prawdy, tak, które moim zdaniem nie tracą na znaczeniu, a wręcz przeciwnie, wbrew pozorom, tak. Pomimo tego, że dochodzi do takiego, społeczeństwo jest coraz bardziej, powiedzmy, oddalone od tego, tak, czyli po prostu pochłonięte tym materializmem, ale jednocześnie gdzieś tam zawsze z tyłu, gdzieś tam każdy człowiek na swój sposób dociera do tego, że jednak nie da się w taki sposób jakby żyć w pełni, tak? Nie da się w taki sposób osiągnąć jakby tą naturę ludzką, tak? Jakby rozpoznać ją, tylko bazując na po prostu takich parametrach przetrwania i biologii. No więc tutaj po prostu, jeżeli chodzi o to, to po prostu nie można dojść do momentu, kiedy zniszczy się tak naprawdę właśnie to przypomnienie, tą tęsknotę, tą tajemnicę, tak, za którą wszyscy gdzieś tam dążymy i do której wszyscy jakby podświadomie chcemy dążyć. Wydaje mi się, że to jest ostateczność, tak? Jeżeli dojdzie do tego, no to po prostu rzeczywiście mamy Mad Maxa i rzeczywiście mamy po prostu wygrywa zwierzęca natura, tak? Taka po prostu bezwzględna. Więc najpierw niszczymy mistrza, tak? Czyli człowieka, który zrealizował ten ludzki potencjał w pełni. I to zawsze w historii się działo niestety, tak? Prawie zawsze. I większość tych osób, które rzeczywiście przejawiały, przebiły się gdzieś przez tą symulację i dotarły gdzieś na drugi brzeg tak zwany, no to po prostu były niwelowane, niszczone, prześladowane i ostatecznie po prostu próbowano oczywiście zgładzić głównie to, co za nim jest, czyli tą inspirację, tak, która poszła dalej i która jest jak taki pozytywny wirus, który się przenosi. I tego nigdy nie udało się zrobić, ponieważ jakby energia, którą oni mieli, była na tyle potężna, że po prostu nie można jej zniwelować, tak? Nie można się jej pozbyć. I w drugiej kolejności, tak, to jak Kapuściński tu pisze, niszczono również tych, którzy byli ich, powiedzmy, uczniami, tak, czyli ludzie, którzy nieśli ten przekaz, którzy wiedzieli, że to jest możliwe, którzy wiedzieli, że jednak te prawdy duchowe czegoś dotykają realnego, tak, że to nie jest tylko bajdurzenie. Ostatecznym barbarzyństwem, tak jak on tutaj pisze, jest to, że człowiek zapada się w kompletną nieświadomość i nawet nie wie, że to, co robi, jest po prostu czystym barbarzyństwem, tak? Ponieważ nie ma już w nim po prostu tego poczucia, które było w prawdziwym istnieniu, tak?
Jest po prostu zautomatyzowaną maszyną, tak, która jest pozbawiona po prostu kompletnie tej świadomości, więc to jest ten scenariusz, mi się wydaje, o który się toczy gra tak realnie i od nas zależy po prostu, czy będziemy bliżej takiego stanu rzeczy, tak, gdzie już kompletnie będziemy nieświadomymi, zmechanizowanymi istotami, czy nie. Więc tak naprawdę wydaje mi się, że w całej tej historii, już upraszczając po prostu, bez względu na to, czy ktoś tam jakby jest jakimś tam spiskowcem, czy wierzy w to, w tamto i tak dalej, ostatecznie to się sprowadza przede wszystkim do naszego indywidualnego, intymnego wymiaru, do jednostki, czyli do nas. I ostatecznie się sprowadza właśnie do tego, czy cały czas jest w nas ta potrzeba tej transcendencji, tego przekraczania po prostu, uczenia się, rozwijania, czy już nie. Czy po prostu chcemy się zadomowić w tym ograniczeniu, w tej narzuconej narracji i po prostu ułożyć się tutaj i przetrwać, tak? Bo warto pamiętać o tym, że ostatecznie i tak wszyscy po prostu się jakby w tej formie, w jakiej jesteśmy w tej chwili, ta forma się rozpadnie, tak? Czy wcześniej, czy później, więc wydaje mi się, że tutaj to jest najważniejsza kwestia dla nas wszystkich. Tak mi się wydaje. Cóż, no wybór należy do każdego. Dlatego prawdziwą rolą jakby sztuki, tworzenia, kreowania rzeczy nie jest uwaga świata, czy po prostu docenienie świata, tak? Czyli jakby tak zwany sukces, tylko jest uratowanie swojego ducha po prostu przed rozpadem, tak? Przed barbarzyństwem. No, wydaje mi się, że to tutaj jest najważniejsze. I często ludzie o tym zapominają i w momencie, kiedy nie dostają tej uwagi, jaką by chcieli, nie dostają po prostu tego zasilania. I w sumie to jest taki ego trip, można powiedzieć, że sztuka w tym wydaniu jest dla mnie ego tripem. To po prostu odpuszczają, bo widać, jaką mają tak naprawdę intencję, jaka jest motywacja do tego, tak? Czyli motywacja jest po prostu egotyczna. Moim zdaniem realna, jedyna prawdziwa motywacja jest taka, że po prostu chcemy się rozwijać i chcemy przekroczyć tą symulację, tak? I dla mnie sztuka, w sensie, to już w ogóle duże słowo i takie, no nie lubię go, ale w sensie twórczość jest właśnie tym, to jest po prostu rodzaj duchowości, tak? Którą po prostu każdy indywidualnie odnajduje sam dla siebie. Jest poza doktryną, tak? Poza takimi wytartymi ścieżkami, jest bardzo indywidualna i na tym polega jej moc. I wydaje mi się, że ona wskroś w swojej esencji jest właśnie tym, jest po prostu zaufaniem sobie i tworzeniem energii, pozyskiwaniem energii z samego siebie, mocą. Można powiedzieć, że to jest właśnie moc.